I konie ruszyły. E, bardzo dobry start e, Kalsarikannit i Juliet Whiskey. I te dwa konie na prowadzeniu teraz e, wyskoczyła polem Bitola bardzo ostrym raszem. Na drugim miejscu Juliet Whiskey. E, teraz znów poprawia Kalsarikannit, obejmuje <laughs> drugą pozycję. Dalej Juliet Whiskey, bardzo blisko konie siebie, e, Shalenzaya oraz e, Zulfacar. E, I troszkę przyblokowana Inferia, która galopuje na miejscu ostatnim. E, tysiąc metrów do celownika. Bitola, a za nią czająca się e, trójka Juliet Whiskey, e, Kalsarikannit i Shalenzaya po zewnętrznej. Kalsi, e, e, Kalsarikannit chyba jako pierwszy z tej grupy odpada, bo widzę, że koń w posyle już traci. E, otwiera się droga przy kanacie dla Inferii, wciąż prowadzi Bitola, a na drugim miejscu Juliet Whiskey. Za chwilę będzie wyjście na prostą. Juliet, e, Bitola wyłamuje, Juliet Whiskey e, bardzo ładnie zyskuje przy kanacie. E, świetnie galopuje Inferia, która jest blisko. Ale Juliet Whiskey odjechała już e, o spory kawałek, ma dwieście pięćdziesiąt metrów do słupa. E, Trwa walka o miejsce drugie, z której zwycięsko wychodzi w tej chwili Inferia. E, Juliet Whiskey wygrywa dowolnie. Jeździec nie ma potrzeby sięgania po bat. Dalej Inferia, Kalsarikannit trzeci, dalej Bitola.